O nie.
O, hej Maria. Nawet nie słyszałem, jak wróciłaś.
Hej! No widzisz?
Jak było w sklepie? Jak było na zakupkach?
No super.
Co jest?
Co to jest? Znowu chlejesz?
D- drineczek! D- drineczka sobie zrobiłem.
Aha, drineczek, tak, drineczek, tak.
Z takim z soczkiem gazowanym. Powiem ci, kurwa, zajebiście smakuje.
Mhm. Tak?
No, wchodzi jak miodzio.
Tak?
Pyszny drineczek, no.
Mhm.
Mm. A.
A co mamy na obiad? Ugotowałeś obiad? Posprzątałeś? Zmieniłeś kotu kuwetę?
Nie.
Oczywiście nie, tak? Oczywiście nie. To kurwa od dzisiaj sobie sam gotujesz i sprzątasz.
Poradzę sobie. No. Hej.
Hej.
A, zgłodniałem, czas sobie wziąć jedzonko. Co my tam mamy? Idziemy do lodóweczki i chyba sobie tutaj zostawiłem moje jedzonko. Jest i ono. A ty co tam masz?
Nic ciekawego.
Mm. No, okej. A ja mam ryżyk.
A to ciekawe.
Ja mam ryżyk, no.
Ryżyk.
No.
Pewnie niedobry, przesolony albo przepieprzony.
Mm.
No.
Mm. Miodzio, pycha. Chcesz troszkę?
Nie.
No, weź tam troszeczkę.
Nie.
No trochę ci dam.
Nie chcę, ja tam wolę moje. To pewnie niedobre.
Kurczaczek, zobaczymy. Nie chcesz kurczaczka?
Nie.
Nie, to nie, no to dobrze.
Ja tam wolę swoje.
A ty to masz?
Nic, nie interesuj się. Jedz tam swoje.
A pokaż.
Nie!
No, no nie. Nie chcesz trochę?
Nie!
No to nie.
Zaraz swoje zjem.
No, ale pycha. Mmm. Miodzio rozpływa się w buzi. Mmm. No, no, pycha.
Co do chuja? Gdzie jest moje jedzenie?
Nie wiem, może kot zajebał.
Że co? Dawaj, to moje!
Nie! Mówiłaś, że nie chcesz. Proponowałem ci. Tak było czy nie?